Wieloryb połknął 24-latka. Co najśmieszniejsze, chłopak...
Śmieszne.
<laughs> Co najśmieszniejsze, chłopak przeżył. Właściwie nie wiem, czy to trzeci... Przepraszam, jeszcze raz, jeszcze raz, Peter. No.
Co najśmieszniejsze, chłopak przeżył. Miał nie przeżyć.
Co najciekawsze, chłopak przeżył. I od razu wam mówię, że nie jest to historia rodem z Pinokia, że połknął go, on tam sobie z wraków statków willę zbudował, jakaś zapalniczka, ognisko, on se flądrę nad tym ogniskiem smażył. Nie. Połknął go i od razu wypluł. Ale, bo generalnie cała historia zasadza się na tym, że 24-letni chłopak pojechał sobie na kajaki, chuj wie, dlaczego tak daleko od brzegu byli, i ojciec go kamerował, nie? I stąd jest też to nagranie. I normalnie, typ w deszczu płynie kajakiem i nagle wieloryb go hops!
No.
No ale go wypluł, nie? I typ o, wchodzi na ten kajak i płynie do starego. I stary mu, i aha, i jeszcze też, kurczę, nie jestem pewien, czy ten film był z głosem, ale jeżeli był z głosem, to ten ojciec mówi: nic nie będę mówił, zobaczymy, co się wydarzy.
Co ty gadasz?
Nikt nawet nie powiedział, o kurwa, normalnie dalej nagrywane to było, nie?
Nie.